Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku Steal a Brainrot. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, mamy nowy update, więc pasuje zakupić sobie maksymalnego server lucka i zdobyć nowego secreta. I to nawet nie jednego, bo w tym update'cie zostały dodane dwa nowe secrety. Więc zobaczymy, czy Droverkowi uda się je zdobyć. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji i zapraszam cię do oglądania. I tak, widzowie, mamy nowy update, dzisiaj nawet razem wspólnie go przeżyliśmy na live. Bardzo dziękuję wszystkim osobom, które były, bo było was prawie dwa tysiące osób. Do tej pory jestem w totalnym szoku, że tyle osób miałem na live Steal a Brainrot. Bardzo dziękuję, że przybyliście. No i dobra, opowiedzmy sobie, co zostało dodane w nowym update'cie. No to tak, na pewno Candy Aurora Event zniknął. Niestety, już nie mamy Candy Aurora Eventu. Również jak wejdziecie do indeksu, Candy ogólnie Brainroty zostały zastąpione lava Brainrotami. Tak, jak widzicie, jest sześćdziesiąt dziewięć, ponieważ również doszły nowe Brainroty, o których wam właśnie teraz opowiem. A co dokładnie doszło? Widzowie, mógłbym udać się do bazy, ale powiem wam na razie z indeksu. Czyli na pewno Salamino Penguino, jest to oczywiście Epic, Legenda nowa czy jakaś chyba doszła? Nie, wiem, że na pewno nowy mityk doszedł, jest to Gorillo Watermelon Drillo, mega fajny goryl, którego wam zaraz w bazie pokażę, bo jest na serio cudowny. Mamy nowego Brainrot Goda, którego jeszcze nie udało mi się niestety zdobyć. A nie, czekajcie, ja go mam, ja go mam tylko w wersji Golden chyba, o ile się nie mylę. Czekajcie, czy ja go mam na pewno? No to jest on, tak, Los Crocodilos, widzicie go? W wersji Diamond jednak go posiadam, nie no dobra, on wygląda naprawdę cudownie, dalej będę o tym mówił. Na live tak samo mówiłem, tak samo wam tutaj teraz opowiadam. Mega przecudowny Brainrot God. Moim zdaniem wizualnie jest chyba najpiękniejszy. Dodatkowo jeszcze tutaj mamy ogólnie takiego gołębia jako Brainrot Goda. Nowy secret i to w sumie nie jeden, ale na początku powiedzmy sobie o tym. Jest to oczywiście Las Vanguitas Saturnitas, tak? Oto wyglądają pięknie te krówki. No trzy krówki, no cudownie wyglądają, cudownie. I dodatkowo mam jeszcze pana na rowerze, niestety wersji normal go nie mam, ale co najdziwniejsze, mam go w wersji Diamond. Przepraszam, lawa, co ja w ogóle gadam? Jestem w totalnym szoku, bo ten update naprawdę, no jest moim zdaniem mega fajny. A tak dokładnie jest to Hikleteira, jakoś tak? Na rowerze, na rowerze, tak, na rowerze. Ja wam tego nie przeczytam. Ta nazwa jest dosłownie mega trudna. Dla mnie to jest po prostu nie do wymówienia. No i dobra widzowie, ogólnie jak widzicie, no troszkę brainrotów zdobyliśmy i te wszystkie brainroty, które mam w bazie, zdobyłem tylko na live'ie. Mianowicie nowego mityka tutaj mamy, czy on nie wygląda cudownie? Widzicie, jaka to jest Sigma? Normalnie goryl, goryl jeszcze w tutaj arbuzie. Dodatkowo jak widzicie Tigro Ligre, no to już był wcześniej, ale mam go w wersji lava. Tak samo Espresso Signora w wersji lava mamy. Tu na przykład mamy Gorillo Watermelon Drillo, tylko w wersji normal i naprawdę wyglądasz, chłopie, cudownie. Dodatkowo Los Crocodilitos, no dobra, ej, to jest naprawdę mega, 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 jeszcze raz dodam mega przepiękny Brainrot God. Czy dla was też te krokodyle w tych samolotach nie wyglądają epicko? No serio, są mega piękne. Dodatkowo również mamy Secreta, Las Vanguita Saturnitas, która też jest bardzo ładna moim zdaniem. Akurat nie najładniejsza, ale bardzo ładna. Jak widzicie, mamy Lucky Blocka w wersji lava, więc sobie go otwórzmy. Może orkę, orka, ale trafię. Proszę, orka, orka, nie mam jeszcze w indeksie. Proszę, proszę.
No niestety, nie mamy orki. Udało mi się jeszcze takiego secreta zdobyć, tu Gorillo wersji Diamond, tu znowu Los Crocodilos wersji Lava. Czy coś u góry mam? Nie, dobra, to jest wszystko, co zdobyłem dzisiaj na live'ie. Moim zdaniem bardzo fajne brainroty udało mi się zdobyć, bo naprawdę dzisiaj ogólnie działo się, działo się troszkę, a mianowicie były niby eventy adminowe, ale strasznie ogólnie te eventy były pobagowane, prywatne serwery nie działały, jednych wywalało, drugich nie. Naprawdę dzisiaj to był mega miszmasz moim zdaniem, ale akurat na szczęście mnie nie wywalało, więc ten event mi się na pewno podobał. Dodatkowo widzowie mamy nowego Rebirtha trzynastego i za to mamy nowe bronie. Wejdźmy sobie do shopa tutaj. Tak dokładnie jest to, uwaga, Megafon oraz Beehive, czyli ogólnie dosłownie kupa, czajcie to? Normalnie mamy kupę. Tylko jak widzicie nie mam Rebirtha trzynastego, więc w dzisiejszym odcinku postaram się go zrobić. I jeszcze jedna rzecz została dodana, w sumie to nie jedna, bo jeszcze mamy traity, tak widzowie, doszły, o ile się nie mylę, dwa traity. Jeden jest ogólnie z Bombardilo Crocodilo trade, coś w tym stylu, a drugi jest jakiś taki magmowy, jeżeli się nie mylę, coś takiego. Naprawdę dzisiaj był miszmasz, więc jeszcze dokładnie nie wiem. Plus oczywiście mamy tutaj koło Lava Spin, na którym mamy do zdobycia Lava Orcalero Orcala. No jak widzicie, Lava Slapa również mamy, no i co dwie godziny, o ile się nie mylę, dwie, trzy godziny? Chyba dwie godziny aktywuje się właśnie ten Lava Event, dzięki któremu możecie zdobyć lawa tutaj jednostki. I w dzisiejszym odcinku widzowie na pewno będziemy musieli sobie odpalić maksymalnego laka, tylko może jeszcze nie teraz, poczekajmy sobie chwilkę i jak już będzie ten lava event startował, to wykupimy sobie maksymalnego serwer laka. W międzyczasie zostało mi pół godziny. Czy ja w pół godziny, widzowie, uda mi się zrobić rebirtha? I to nawet nie jednego, tylko dwa, bo dopiero mam jedenastego, a pasowałoby zrobić trzynastego tak naprawdę i pokazać wam nowe bronie. Może damy radę, czekajcie, dajcie mi sekundę. Jak widzicie, pan Kasztanek już okrada mi z całej bazy z racji tego, że nie chcę stracić tych jednostek. Wiadomo, są to brainrot gody, nie są to jakieś najlepsze jednostki, no ale jednak wolę dać je widzowi, niż tak naprawdę poświęcić na rebirtha. I w ogóle jaki jest cel dzisiejszego odcinka, widzowie? Może dzisiaj się nie uda nam to zrobić, ale w tym tygodniu chciałbym na pewno zrobić cały indeks i to nie normali, chociaż normali już mało brakuje, tylko lawa brainrotów, czajcie to? Wszystkie lawa brainroty chciałbym zdobyć w tym tygodniu. Czy mi się uda? Nie wiem, zobaczymy. Wiem, że samemu może nie, ale jeżeli widzowie pomogą mi i będziecie mieli jakieś mega mocne tutaj jednostki do indeksu, pamiętajcie, piszcie do mnie na Discordzie najlepiej, albo po prostu w komentarzach nawet. Najbardziej no potrzebuję secretów, no bo Brainrot Gody tak naprawdę uda mi się chyba samemu zdobyć. Więc sekrety są tutaj najważniejsze. Zwłaszcza Garama. Moim zdaniem Garama, nie wiem, czy ktoś do tej pory zdobył, jeżeli ktoś zdobył, to naprawdę ma giga farta. Garama Lava, jeszcze jak miał fajne traity i byliście na evencie, no to przysięgam, myślę, że możecie zarabiać z Garamy nawet biliony na sekundę. No dobra, biliony może nie, ale jakieś, nie wiem, pięćset milionów, osiemset milionów, nie no, biliony w sumie też jest realne, żebyście zarabiali, jeżeli siadłby wam fajne traity. No ale zobaczymy, co mi dzisiaj siądzie, widzowie. Powiem tak, ostatnio nie mam farta co do laka. Kupiłem chyba trzy razy Maksymalnego server lucka ani jeden secret nie poleciał. Potem dwa eventy były z maksymalnym server luckiem, znowu nic nie poleciało. Jeszcze w międzyczasie chyba z trzy razy było z dwa x luckiem, również zero secretów. Dzisiaj tylko na live poleciał mi jeden secret, ale czy jeden secret na sześć chyba czy pięć razy maksymalnego lucka to jest dużo czy mało? No ja bym powiedział, że mało, no widzowie, zainwestować tam kilka tysięcy robuxów, dokładnie chyba z osiem tysięcy, żeby dostać jednego secreta i to jeszcze mega słabego. No raczej to nie jest dobry wynik, raczej to nie jest dobry wynik. Przy okazji, jak widzicie, pan Kasztanek okrada mi z ostatniego tutaj ogólnie secreta z bazy, pyk, oddajemy. No i mamy czyściutką bazę. Teraz musimy zawołać tutaj Bebeszka, żeby pożyczył swoje brainroty, ponieważ kasy mamy trochę mało, na te brainroty niestety dużo kasy też nie generują. Oj, witamy pana Bebeszka, witam cieplutko. Co ty ciekawego tutaj masz? To na pewno tak, La Grande pożyczę od ciebie, wersji Diamond, przyda się. La Grande wersji Normal pożyczę jeszcze. Te oto rekinki jeszcze tu z fajnym trade'em pożyczę, nawet dwa takie masz, no i może tego Spideriniego pożyczę sobie. W taki sposób, widzowie, może dzisiaj uda nam się w te pół godziny zrobić tego trzynastego rebirfa. Może, może, bo nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, z racji tego, że teraz potrzebujemy siedem trylionów, a potem obstawiam, że może być jeszcze drożej, czyli przykładowo trzydzieści bilionów. Nie wiem, pierw zróbmy tego dwunastego rebirfa, potem dopiero zobaczymy, jak to będzie na trzynastego. Mnie to, widzowie, tak naprawdę jeszcze jedna rzecz ciekawi i to bardzo ciekawi, a mianowicie, jeżeli wcześniej wrzucaliśmy do Bubblegum maszyny Candy ogólnie brainroty, a teraz Candy brainroty zostały skasowane, w sensie, no jeżeli ktoś z was ma, no to będziecie go mieli dalej raczej w bazie, ale no już niestety eventu z tego co wiem nie ma Candy. No chyba że naprawdę jakoś zostawili ten event, nie mam pojęcia, bo jeżeli nie zostawili eventu, to ja nie wiem, jak będzie można aktywować tą Bubblegum maszynę. Czy da się za Robuxy? No za Robuxy zawsze można tak naprawdę. sto dwadzieścia dziewięć Robuxów, ale czy da się jakiś inny sposób? Nie wiem, widzowie, napiszcie w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy. A w międzyczasie niech moje brainroty generują tutaj gotówkę. I dobra, za minutę zaczyna się lava event. Dokładnie minuta trzydzieści cztery sekundy, więc co? Czas wydać Robuxy w końcu. dziesięć minut odcinka zaraz będzie, a Droverku jeszcze Robuxów nie wydał. Dobra, no to co? Kupujemy, kupujemy. dwieście pięćdziesiąt pierwszych Robuxów ubywa nam z konta, mamy dwa x laka, no i kolejny tysiak. To już troszkę boli w portfel. Ja za często wydaję Robuxy na tą grę, zauważyłem, ale pod content no to widzowie trzeba, wiecie doskonale, że trzeba. Może jeszcze sobie kupię za tysiaka, potem zobaczymy, zobaczymy. I przy okazji, jeżeli chodzi o tego rebirfa, ja dosłownie nie wiem, skąd ludzie biorą te tryliony. Serio, nie mam pojęcia, skąd oni biorą tryliony. Ja chyba już trzydzieści minut tutaj awczę i zbieram i dopiero zebrałem pięćset bilionów. A przypomnę, to jest dopiero na dwunastego rebirfa. Na trzynastego to ja już nawet nie wiem, ile będzie trzeba zebrać. Więc raczej w dzisiejszym odcinku nie uda się raczej uzbierać nam na trzynasty rebirth, ale może w następnym to zrobimy, może w następnym zrobimy. Póki co czekamy, czekamy, ile jeszcze zostało, musimy podejść trzydzieści sekund, dajcie mi już ten lava event. No i miejmy nadzieję, że dzisiaj w końcu jakiś secret nam poleci i to nie zwykły secret, nie, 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 gościu, ja nie chcę zwykłego secreta. Ja chcę trzy ostatnie najlepsze w sumie. No dobra, cztery też mogą być, ten nowy też może być, on jest też spoko.
Więc co, czekamy. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Szybciej, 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 szybciej. Bo ja już tu hopie nie mogę wytrzymać i mamy, mamy piętnastominutowy event, Molten Event, let's go. Zespinujmy sobie raz, zobaczymy, co tutaj będziemy mieli. Prawie orka, prawie orka poleciała, ale niestety nie ma. Czy ja chcę wydać Robuxy na bubblegum maszynę? Wiecie co? Chyba nie chcę, ale jestem ciekawy, co tu trzeba dawać tak naprawdę. Czy lawa jednostki teraz będzie trzeba dawać? Czekajcie, wezmę sobie tą świnkę dla testu i weźmy ją sobie szybko do bazy i pójdźmy sobie na bebeszku. Tak, pójdźmy sobie na bebeszku sami siebie okraść. Bo jestem ciekawy, czy teraz lawa jednostki się tu będzie wrzucało. Jeżeli tak, no to rozwiązałem zagadkę, bo teraz jak tak siedziałem, tak sobie myślałem, jeżeli nie ma tych jednostek, to może lawa będzie trzeba wrzucać. Uwaga, uwaga, podchodzę ze świnką i uwaga, czy zadziała, czy zadziała? No niestety nie, nie działa ta maszyna. Z drugiej strony jeszcze spróbuję podejść, no nie, też nie działa, jakbyście pytali. Niestety, jeżeli chodzi o świnkę, nie działa na ten event, więc lawa tutaj ogólnie jednostki nie działają. I myślałem przez chwilkę właśnie, że albo dajemy świnki, albo Bombardilo Krokodilo, ale no nie wiem, naprawdę nie wiem. Póki co czekamy, zobaczymy, co tu się zrespi. Jak będzie Bombardilo Krokodilo, bierzemy go do bazy i też testujemy z tą maszyną, bo coś ogólnie miało być z tym Bombardilo Krokodilo, ale do tej pory nie wiem co. Ej, dobra, my się chyba z tym serwerlakiem nie polubimy ewidentnie. Powiem tak, minęło dziesięć minut i nawet jeden, dosłownie jeden Brainrot God się nie zrespił. Jak widzicie, baza jaka była, taka jest. Ej, co to ma być? Ja mam pytanie. tysiąc trzysta robuxów wydałem, tysiąc trzysta robuxów zainwestowałem w tego serwerlaka. Dajcie chociaż nowego Brainrot Goda w wersji lawa, no nie będę narzekał. Dajcie Brainrot Goda, będzie git. Bo przypominam, ja muszę indeks zapełnić, mam trzydzieści na sześćdziesiąt dziewięć Brainrotu, więc no jeszcze sporo brakuje, nawet połowy jeszcze nie zdobyłem. Ważny komunikat do was, jak oglądacie mnie na telefonach, na dole macie taką opcję jak zboostowanie filmu, ile się nie mylę. Jeżeli przesuniecie sobie komentarze w prawo, macie coś takiego jak zboostuj film. Miło będzie, jak klikniecie i zboostujecie ten oto filmik. Czy tam podbijecie, jakoś tak, zboostuj, podbij, coś w tym stylu. No i co, Magma Event kończy się za trzydzieści sekund. Co ja miałem ciekawego? Już wam tutaj opowiadam, co miałem. Dwa Lucky Bloki, to nawet nie Magma, tylko Diamond i Rainbow. Na przypominam Magma Evencie, tak. Otwórzmy je sobie, bo czemu by nie, ale aha, no to nieźle, Droverku, otwierasz. Jak zwykle, jak zwykle, Droverku, człowieku, to jest klasyk u ciebie. Czemu ty zawsze sprzedajesz te Lucky Bloki? No ale dobra, no event się kończy, laka nam zostało jeszcze niby na czternaście minut, więc wierzymy chociaż, że jakiś nowy secret zrespi się w wersji normal. Nie musi być już z tą lawą. Dobra, przeżyję, może być bez tutaj wersji lawy. Tylko żeby naprawdę się zrespił, bo póki co żałuję, że wydałem te tysiąc trzysta robuxów. A jeszcze jak przy okazji tutaj jesteśmy, to propos następnego update'u, nie mamy pojęcia, kiedy będzie, możliwe, że w piątek, możliwe, że w sobotę, to ma być jakiś koncert. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Czy wystąpi normalnie Droverku, chłopie, na scenie, będzie tutaj tańczył Rave Crab Dance'a i śpiewał dla was. Nie wiem, dowiemy się tak naprawdę na dniach, jak coś będę was na pewno informował. I dobra, powiem wam tak, jest kiepsko, jest naprawdę bardzo kiepsko. Zostało czterdzieści cztery sekundy laka. Powiem tak, kupiłbym go nawet, kupiłbym, z chęcią bym go kupił, tysiąc robux zainwestowałbym, ale czy warto, czy warto, to jest już szósty czy siódmy raz.
Kiedy mam serwer lucka maksymalnego wykupionego i nie mam secreta. Raz miałem farta, co kupiłem go i miałem pięć secretów tak naprawdę. Przy okazji Diamond Lucky Blocka otwórzmy. Okej, Spioniro może być. Tylko no, do sela, do sela kolega idzie. Ale co miałem dokończyć? Raz dosłownie miałem farta, co było te pięć secretów, a poza tym nic dosłownie się nie respi. Ja nie wiem, czy oni znerfili tego serwer luck maksymalnego, czy to konto jest jakieś, nie wiem, nawiedzone i nic nie mogę zdobyć, ale dosłownie, uwierzcie mi, przez trzydzieści minut nawet Brainrot God się nie zrespił? Czy to nie jest przesada? Powiedzcie mi sami, to jest chyba przesada i to taka gruba przesada. trzydzieści minut czekania i nawet nie zdobyć Brainrot Goda. No powiem tak, jestem zawiedziony i giga mi smutno. No ale nic, no może jak nie dzisiaj, to następnym razem będzie troszkę lepiej. Zawsze sobie tak będę powtarzał, dopóki nie zdobędę czegoś mocarnego. Z plusów jest to, że możliwe, że sobie zaraz, widzowie, odgarniemy garamę ogólnie, bo widz chce mi pożyczyć na chwilę, żebym dobił sobie i zrobił rebirfa, ponieważ no chciałbym zrobić tego rebirfa i przetestować nowe bronie. No ale czy mi się uda? Czekajcie, dajcie mi sekundę, idę się dopytać. No nie, widzowie, niestety, klasycznie, klasycznie zostałem oszukany. Ta osoba, która miała mi dać tutaj ogólnie, żebym sobie zarobił tutaj tryliony, niestety tych sekretów nie posiada. No szkoda, szkoda, myślałem, że przetestuję te bronie, ale jeżeli nie dzisiaj, to może w kolejnym odcinku. Jeszcze na zakończenie zróbmy sobie konkurs, czyli klasycznie rozdajmy coś dobrego. Ostatnio ładnie wybił się odcinek, bardzo zostawiliście dużo łapek, więc czemu by nie rozdać jakiegoś bardzo fajnego sekreta, tylko którego tak naprawdę? Czy chcemy już rozdać La Grande Combination? No trochę za szybko, trochę za szybko, aczkolwiek kusi, kusi wam go dać, ale może w kolejnym odcinku w tym tygodniu jeszcze go rozdamy. Póki co rozdajmy sobie Chimpanzini Spiderini w wersji Diamond z traitem takosowym, który generuje milion sto tysięcy na sekundę. Moim zdaniem też całkiem sporo. Jeżeli chcecie go wygrać, pamiętajcie obowiązkowo ta łapeczka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku wybierzemy sobie jednego zwycięzcę. A propos zwycięzcy, ostatnio też był konkurs i teraz w lewym górnym rogu macie zwycięzcę. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję. Dodałem cię oczywiście do znajomych, przyjmij mnie na xDroverku i napisz do mnie wiadomości prywatnej. Ponieważ nie wszyscy wiedzą, ale widzowie, wystarczy mi naprawdę przyjąć na tym xDroverku i na prywatnej wiadomości w Robloxie do mnie napisać. Serio, to jest giga proste i wtedy odbieracie takie sekrety. A póki co na dzisiaj tak naprawdę to na tyle. Bardzo wam wszystkim tutaj dziękuję za oglądanie. Jeżeli odcinek się spodobał, pamiętaj, zostaw tego tutaj normalnie boosta, czy jak to się nazywa, podbij, coś w tym stylu, łapeczkę w górę i subskrypcję. Ja na dzisiaj będę zmykał i słyszymy się w kolejnych. Do zobaczyska i papatki, elo elo, piu!